Dzień za dniem, noc za nocą. Nasze życie upływa pod bezkresnym niebem. Marzymy o rzeczach wielkich, ale życzymy sobie rzeczy prostych. Myślami wybiegamy do przodu, ale jesteśmy świadomi, że życie toczy się tu i teraz. Spoglądamy w niebo z dobrego miejsca na ziemi.
Witamy w Muzeum Oświaty, Wydziale Pedagogicznej Biblioteki Wojewódzkiej imienia Mariana Rejewskiego w Bydgoszczy na wakacyjnych zajęciach w e-szkole. Dzisiaj porozmawiamy o barwach i symbolach narodowych. Wszystkim się wydaje, że znamy hymn, wiemy, jakie jest nasze godło i jak wygląda nasza flaga. Z panią Joasią, ja mam na imię Iwona, spróbujemy udowodnić lub Was przekonać, czy tak jest rzeczywiście.
Witamy.
Porozmawiamy o postawie. Asia wytłumaczy nam, jak powinno się zachowywać, gdy flaga jest wciągana na maszt, gdy będziemy śpiewać hymn. Przeczyta piękną legendę. Będziemy się uczyć wszystkiego, co jest związane z katechizmem polskiego dziecka. Ale co ja będę dużo tu mówiła i tłumaczyła? Asiu, oddaję Ci głos. A zaczniemy o pięknej legendzie o Lechu, Czechu i Rusie. Ja sama zamieniam się w słuch, ustępuję pola. Asiu?
Witam Was bardzo serdecznie. Jak Iwona zapowiedziała, czytamy legendę o Lechu, Czechu i Rusie. W czasach, kiedy ludzie nie umieli pisać, kiedy nie liczono lat i nie zapisywano dat, wieści o tym, co się zdarzyło, przekazywano sobie z ust do ust. Najpierw mówili o nich naoczni świadkowie, a potem szły w świat powtarzane z pokolenia na pokolenie, synom, wnukom przez ojców i dziadków. Nazywano je ustnymi podaniami. I niektórzy kronikarze umieszczali je później w swoich kronikach. Tak właśnie było z podaniem o Lechu, Czechu i Rusie. Trafili do kronik z informacją, że o nich zaczęły się przedhistoryczne dzieje przodków, Lechitów i naszych sąsiadów, Czechów i Rusinów. A potem różni autorzy zaczęli tworzyć o nich legendy. Może ja spróbuję.
Wiadomości w kronikach mało, tylko trzy imiona i jedna linijka tekstu, cienki sznureczek słów, ale postaram się go rozwinąć, rozciągnąć, wydłużyć, nawinąć w kłębek opowieści i nie przerywając wątku, potoczyć do rąk czytelników. Więc było ich trzech. Lech, Czech i Rus. Żyli w słowiańskiej osadzie zagubionej w ogromnych lasach. Tam się urodzili, w środku wielkiej kniei, w gęstwinie nieprzebytej puszczy. Nieprzebyta, bo nie było człowieka, który by ją całą przebył, przedarł się przez gąszcz krzewów, pokonał omszałe pnie zwalonych drzew i zieloną ścianę tych, które konarami sięgały nieba, sosen i świerków, buków, jaworów i dębów. Dęby były najważniejsze. Najstarszy górował nad osadą. Był wielki i święty. I źródło, które tryskało spod dębu, było święte. I koń, biały koń, pasł się w cieniu dębowych konarów i pił wodę ze źródła, też był święty. Bogu o czterech twarzach poświęcony, Świętowitowi, co w cztery strony świata, cztery oblicza obraca, mówił stary kapłan, a Lech, Czech i Rus potakiwali. Wiedzieli, że Świętowit jest największym bogiem spośród wszystkich słowiańskich bóstw, a kapłan najmądrzejszym człowiekiem w całej osadzie. Na wszystkim się znał. Na ludziach, zwierzętach, roślinach umiał leczyć ciała i dusze. Z roślin przyrządzał leki, ze znaków na ziemi i niebie, z gwiazd, lotu ptaków, z wiatru i dymu wróżył przyszłość, objaśniał sny. Te, które mieli dorośli i te, które śniły się chłopcom. Lechowi i jego braciom od dzieciństwa śniły się konie. Mój był wrony, zwierzał się staremu kapłanowi Czech. Mój też wrony, powiedział Rus. A mój gniady, kasztanowy, złoty taki, uśmiechał się Lech. I jechałem na nim, pędziłem, lecza, leciałem nad puszczą i goniłem białe obłoki. Wyśniły im się te konie. Kapłan powiedział, że się wyśnią i się wyśniły. Kiedy podrośli, każdy dostał od ojca źrebaka. Rus i Czech czarne, a Lech gniadego. I każdy sam o swojego konika musiał się troszczyć. Karmić go i poić, czesać i oporządzać, żeby koń miał czysto, sam był czysty. Pięknie o te swoje koniki dbali, a stary kapłan tylko się przyglądał i uśmiechał, aż pewnego dnia powiedział. Jest was trzech i macie trzy konie. W trzy strony świata rozejdziecie się na nich. Trzy konie na trzy strony, a świat ma cztery.
Jak Świętowit o czterech obliczach, żeby do niego dotrzeć, jeszcze jeden koń potrzebny. Pokazał im źrebaka, białego jak mleko, jak śnieg, jak obłoki, które w swoich dziecinnych snach gonił Lech. To dar dla Świętowita. I sam jest święty. Pilnujcie, żeby nie dotknęła go żadna obca ręka. Żaden bezbożnik nie wyrwał ani jednego włosa z jego ogona i grzywy. Kiedy niebo da znak, odprowadzicie go do północnego grodu, do wielkiej świątyni. A jaki to będzie znak? Zapytał Lech. Świętowit was zawoła. Spojrzy w niebo i stanie w płomieniach. Zagrzmi i biały koń zrozumie. Na grzmot odpowie rżeniem i ruszy w stronę świątyni, a wy na koniach. Za nim, odpowiedział kapłan. Na północ, ciągle na północ. Przez całą drogę powtarzali sobie te słowa. W dzień sprawdzali kierunek jazdy po mchu porastającym pnie drzew od północnej strony. W nocy patrzyli na gwiazdy i cieszyli się, że stary kapłan tylu rzeczy ich nauczył i dziwili, że biały koń nigdy nie myli drogi. Może i on nauczył się od kapłana, a może Świętowit mu podpowiada. Słyszy to, czego ludzie nie słyszą, mówili, patrząc jak koń strzyże uszami, jak czegoś nasłuchuje, jak coś, czego oni nie słyszą, odpowiada nagłym rżeniem. Cały czas ich prowadził, a kiedy szedł, las się przed nim rozstępował, krzewy kłaniały się nisko, na leś, a leśne jeziorka podsuwały swoje lusterka, żeby mógł się w nich przejrzeć, zobaczyć, jaki jest piękny. Kapłani w północnym grodzie też powiedzieli, że piękny. Dar godny Świętowita, orzekł najstarszy. A młodsi, przywiązawszy do ogrodzenia konie Lecha, Czecha i Rusa, pozwolili trzem braciom wejść do wnętrza świątyni. Przed ogromny, sięgający stropu posąg Świętowita. Przed jego wielką postać z głową o czterech obliczach. Biały koń już tam był. Prowadzony przez najstarszego kapłana, okrążył posąg raz, drugi i trzeci. Kapłani szli za nim, modlili się, mruczeli coś niezrozumiale. W jakiejś chwili jeden z nich, mając, mijając trzech braci, zatrzymał się przy nich i szepnął. Świętowit przyjmuje dar, schylcie głowy, prędko się ukłońcie, zaraz przemówi. I usłyszeli głos. Cała świątynia wypełniła się tym głosem. Na białym koniu wyruszę w bój, w obronie wiary. A ci, co konia przywiedli tu, niechaj przyjmują dary.
Bierzcie, zwrócił się do nich najstarszy kapłan, wręczając trzy topory. Ciężkie, żelazne topory o szerokich ostrzach, mocno osadzone na drzewcach. I wręczając dar, powiedział: Teraz, teraz ruszycie na wschód, tam, gdzie budzi się nowy dzień, gdzie słońce wstaje. Dla was też przyjdą nowe dni. Nie wrócicie do rodzinnej osady. Założycie trzy nowe. Taka jest wola Świętowita. Dlatego dał wam topory do walki i do pracy, do obrony przed wrogiem i budowania nowego życia. Ale teraz przyjmijcie sakiewki. Trzej bracia pochylili głowy, trzech kapłanów założyło im na szyję małe skórzane sakiewki na długich rzemykach. W każdej z nich ukryty jest znak. Tajny znak. Nie wolno go pokazywać nikomu. Będzie go znał tylko ten, kto nosi sakiewkę na sercu. Zajrzeli do sakiewek. W mojej jest pióro, zdziwił się Lech. W milczeniu, bez słowa, żeby nie zdradzić tajemnicy. I zaraz rozległ się głos Świętowita. Jak świat ma cztery strony, a ja cztery twarze, jedno miejsce na ziemi, znak każdemu wskażę. W drogę! Krzyknęli kapłani. Na koń, w imię Świętowita, w drogę! W imię Świętowita! Odkrzyknęli Lech, Czech i Rus. I wskoczyli na konie, ruszyli przed siebie. A każdy sprawdzał co chwila, czy nie zgubili sakiewki z tajemnym znakiem i myślał, jakie miejsce przeznaczył mu Świętowit i który z, tych, z nich pierwszy na swoje miejsce trafi. I tak się zdarzyło, że pierwszy był Lech. Na leśnej polanie znalazł białe pióro, takie samo jak to, które miał w sakiewce. Leżało w pobliżu drzewa, grubego, rozłożystego dębu. Na dębie było, nad dębem było gniazdo, a nad gniazdem krążył biały ptak, orzeł. To tu, zrozumiał Lech i wskazując braciom orła powiedział: tu jest moje miejsce. Tutaj zostanę pod skrzydłami białego orła, ptaka. Wy pojedziecie dalej, a ja zbuduję tutaj gród i nadam mu imię Gniezno. Bo tu, gdzie orzeł ma swoje gniazdo, będzie i moje. Nie wiem, czy naprawdę tak powiedział, ale wiem, że biały orzeł jest godłem naszego państwa, a Gniezno było pierwszą stolicą Polski i siedzibą pierwszego polskiego władcy Mieszka. I że w słowach kryją się tajemnice przeszłości. O nazwie miasta uczeni mówią różnie. Jedni, że Gniezno wywodzi się od gniazda, inni, że od kniazia. Gniezno, Gniezno, gród kniazia.
A może obydwa słowa połączyły się w jedno? Może to i od gniazda, w którym zagnieździł się orzeł, i od kniazia, księcia, który miał na imię Lech. Bo to jest pewne, że tak właśnie miał na imię. Tak zapisane jest w starych kronikach. Nazywał się Lech i miał dwóch braci, Czecha i Rusa. To koniec opowieści o naszych przodkach.
Ale tak jak Asiu powiedziałaś, w słowach kryją się tajemnice i tą pierwszą tajemnicą jest godło, orzeł. I kilka słów o naszym godle. Powiedziałaś, Asiu, przeczytałaś, bo źle to ujęłam, że naszym godłem jest co?
Orzeł biały.
Orzeł biały. I kilka ciekawostek, bo historycy, a użyję tu takiego trudnego słowa heraldycy, spierali się od samego początku, bo twierdzili, że nasze godło to kogut, gołąb, a co niektórzy nawet twierdzili sowa. A ja tu zerkam, że Asia układa, jeszcze raz przypomnij mi, co ty, Asiu, tu układasz?
Godło.
Godło, które przypomina co?
Orła.
Orła. Białego orła w złotej koronie, mającego piękne złote szpony. Nasze godło, i tu kolejna sprawa, nasze godło jest na czerwonym tle i ciekawostka, używamy cały czas słowa godło, ale ta czerwona plansza to jest herb, a samym godłem jest ten biały orzeł. Ale trudno, utarło się słowo godło, więc mówimy, że naszym godłem jest biały orzeł na czerwonym tle z piękną złotą koroną. Ale nie tak od początku było. Zanim pojawił się ten piękny biały ptak z tej pięknej koronie, był okres w naszej historii, kiedy nie miał tej korony, bo po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym zdjęto mu koronę i uważano, że niegodne jest to, aby nasz orzeł nosił koronę. Była to smutna i krótka historia, bo już gdyby okresy komunistyczne w naszym W państwie się skończyły rządy komunistyczne. Z dumą nasz orzeł założył piękną koronę i nosi ją z powrotem. I możemy mówić, że mamy znowu naszego pięknego orła w złotej koronie. I pamiętajcie o tym, że w urzędach, szkołach zawsze musi wisieć nasze godło i bądźmy dumni, że te godło jest i mamy tak piękne godło. Ale mamy też drugi symbol narodowy, którym jest, Asiu, co?
Flaga.
A co z tą flagą? Bo mamy tylko dwa kolory i co one symbolizują?
Flaga Polski jest jednym symbolem Rzeczypospolitej Polskiej. Jest nim, jest nią prostokątny płat tkaniny, który składa się z dwóch poziomych pasów o jednakowej długości i jednakowej szerokości. Górny pas flagi jest koloru białego, a dolny pas flagi jest koloru czerwonego.
Asiu, Asiu, a czy ja mogę bordowy kolor dać?
Nie, musi być czerwień.
Mm.
Po raz pierwszy nasze barwy narodowe biel i czerwień zostały użyte podczas obchodów pierwszej rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Wówczas mężczyźni nosili biało-czerwone szarfy, a kobiety biało-czerwone pasy.
Mm.
Od dwa tysiące czwartego roku dzień drugiego maja jest w Polsce obchodzony oficjalnie jako Święto Flagi Rzeczypospolitej Polskiej.
A czy mi wolno flagę powiesić, gdzie mi się podoba, czy nie bardzo?
Nie, no wieszamy flagę podczas różnych uroczystości narodowych ważnych dla naszego kraju, ojczyzny. Wieszamy flagę przy różnych budynkach y, państwowych. To jest nasz symbol narodowy i musimy tą flagę szanować.
To ja ci się przyznam, bardzo mi się podoba, kiedy nasi sportowcy wygrywają na różnych zawodach i ta flaga jest najwyżej wciągana na maszt.
Biało-czerwona powiewa.
Powiewa, dumna jestem, a jako fanka piłki siatkowej to wtedy przeżywam chwilę triumfu i tak mi fajnie jest. Ale jest jeszcze jeden symbol. Ten symbol jest chyba najważniejszy. Nasz hymn narodowy. I chciałabym tu razem z Asią jedną rzecz. Nasz hymn narodowy oficjalnie je składa się z czterech zwrotek, które śpiewamy. Na imprezach uśpiewamy dwie zwrotki. Tak szybko, ale z powagą, bo zawsze powinniśmy stać na baczność, mieć zdjęte nakrycia głowy.
Przeczytamy, nie będziemy śpiewać, dwie zwrotki naszego hymnu. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączym się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania, po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania wrócim się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany, słuchaj jeno pono nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Autorem słów jest Józef Wybicki. Słowa zostały napisane we Włoszech, dlatego marsz, marsz Dąbrowski z ziemi włoskiej do Polski. Słowa te zostały napisane w trakcie rozbiorów, kiedy Polski nie było na mapach. Nie znamy autora muzyki, więc tak ważnym i tak motywującym był hymn dla naszych legionistów, dla naszych żołnierzy. Zatwierdzony został w latach dwudziestych i stał się oficjalną pieśnią naszego państwa, naszego narodu. I do dzisiaj stoimy na baczność, Asiu, postawa wyprostowanej, dumnie i śpiewamy go dumnie, z honorem i nie wstydzimy się nigdy naszego hymnu.
W postawie wyprostowanej, głowa do góry.
I jeszcze jedna rzecz. Kiedy byłam małym, małym dzieckiem, nie umiałam jeszcze dobrze chodzić, a moja babcia wzięła mnie na kolana i nauczyła katechizmu polskiego dziecka.
Chyba każde dziecko zna.
To też jest wyniesione z okresu zaborów, kiedy Polski nie było na mapach. Słowa napisał bydgoski lekarz Władysław Bełza. I Asiu, zaczynamy.
Katechizm polskiego dziecka. Kto ty jesteś?
Polak mały, orzeł biały, między swemi, w polskiej ziemi, mą ojczyzną, krwią i blizną, kocham szczerze, w Polskę wierzę.
Jaki znak twój? Gdzie ty mieszkasz? W jakim kraju? Czym ta ziemia? Czym zdobyta? Czy ją kochasz? A w co wierzysz?
Czym ty dla niej?
Wdzięczne dziecię, oddać życie.
Coś jej winien?
Słuchajcie, to jest taki nieoficjalny hymn polskiego dziecka. I tym hymnem chcemy dzisiejsze zajęcia zakończyć. Życzyć Wam udanych wakacji, radosnych, wesołych i bawcie się dobrze. I zapraszamy do Muzeum Oświaty.
Do Dziecięcej Akademii Czytania Bajek, gdzie są prowadzone zajęcia dotyczące barw i symboli narodowych, zarówno w Dziecięcej Akademii, jak i w Muzeum Oświaty. Przychodźcie do nas przez cały rok, zapisujcie się na zajęcia i odwiedzajcie nas.
Spotkacie Panią Asię.
I panią Iwonę.
Do zobaczenia!
Życzymy Wam udanych, słonecznych, pogodnych wakacji. Pa!